Wydaje mi się, że to jest temat o tyle ważny, że jak patrzymy bardziej holistycznie na ryzyko operacyjne, które jest przedmiotem dzisiejszej konferencji, to musimy dostrzec to, że to ryzyko nie może być tylko teoretycznym konstruktem, czyli szukaniem pewnych miar, które mają zasygnalizować zarządowi, że coś się dzieje, ale musimy też popatrzeć na procesy w banku, na procesy biznesowe i zobaczyć je od początku do końca, to znaczy od momentu przygotowania nowego produktu, a dzisiaj mówiliśmy o nowych produktach, które są potrzebne, dlatego że rynek szuka nowych okazji zarobienia pieniędzy, prawda? Banki chcą zarabiać pieniądze, tym bardziej, że mamy pewne spowolnienie gospodarcze i szukamy nowych źródeł przychodu. W związku z tym wylansowanie nowego produktu, jeżeli jest dobrze przygotowane, może być dużym sukcesem i atutem banku. Natomiast w momencie, kiedy mamy przygotowanie na chybcika, na szybko, wtedy, kiedy cały ten proces, o którym dyskutujemy w czasie tej konferencji, czyli rozpoznania ryzyk danego produktu, zrozumienia charakterystyki produktu, zrozumienia, czy ten produkt jest w ogóle dopasowany dla tej klienteli, o której my którą chcemy zaadresować, jeżeli tego nie ma, jeżeli też nie ma tego elementu, który wciąż umyka nawet w polskich bankach z radaru, prawda, risk managementu i zarządu, nie tylko przygotowanie, ale też jak będzie wdrożony, jak będzie wyglądał w pilotażu ten produkt, to możemy wygenerować sobie pewien problem w postaci nie tylko utraty reputacji z czymś, co jest czymś bezcennym w bankach, ale także realnych pozwów klientów. I tutaj wydaje mi się takim świetnym przykładem ilustrującym wagę problemu jest kwestia skandalu z Payment Protection Insurance, czyli ubezpieczeniem powiązanym z kredytami, które w Wielkiej Brytanii było swoim z tym hitem rynkowym. 20 milionów polis sprzedanych w okresie 2004-2006, istotny udział w przychodach banku. Dzisiaj te same banki płacą koszty rzędu 8 miliardów funtów w ubiegłym roku z tytułu odszkodowań, które są wypłacane klientom, dla których, jak się okazuje, to nie był właściwy produkt i który nie dodawał wartości, który został im wrzucony w cudzysłowie. I druga, utrata reputacji, czyli utrata zaufania klientów, co jest w dzisiejszych czasach, kiedy się walczy o klienta detalicznego, super ważne. I dlatego też w tym kontekście wydaje mi się, że ta konferencja ma pewną rolę do odegrania jako pewne forum dyskusyjne ludzi, praktyków ryzyka operacyjnego, którzy, miejmy nadzieję, dotrą też ze swoim przesłaniem na poziom zarządu, że dobre przygotowanie produktu musi być poparte z jednej strony odpowiednimi zasobami, infrastrukturą, pewną logiką wprowadzania, ale też potem monitorowaniem produktu, który jest wprowadzony.
Jakie czynniki poza rekomendacjami nadzorczymi powinny na etapie kwantyfikowania produktu czy parametryzowania produktu mitygować apetyt na ryzyko?
Mi się wydaje, że przede wszystkim świadomość zarządu. Właściwie co zarząd chce osiągnąć? Czy zarząd chce tylko mechanicznie zwiększyć udział danego produktu w przychodzie banku, czy to ma być realna wartość dla klienta? Czy odpowiadamy na potrzeby klienta, czy chcemy tylko, że tak powiem, ad hoc uzupełnić brakujący przychód, prawda? To rozumienie tego, jak parametryzujemy to.
Druga rzecz to to, że i to znowu jest kwestia tego tone at the top, czyli kultury korporacyjnej i pewnego sygnału wysyłanego z zarządów. Czy my się przygotowujemy solidnie do wdrożenia i wylansowania produktu, czy idziemy na skróty.
Wskazał Pan również na konieczność wejścia głębiej w analizie produktu przez zaplecze prawne. Na ile kultura, dojrzałość naszych organizacji pozwala spełnić ten postulat?
Ja myślę, że banki po 20 latach, ponad 20 latach od momentu rozpoczęcia w Polsce transformacji, prawda, już osiągnęły pewien poziom dojrzałości i pionów prawnych, i pionów compliance'owych. No, compliance jest, powiedzmy, najmłodszym dzieckiem w tej całej strukturze funkcji kontrolnych czy back-office'owych. Niemniej wydaje mi się, że jesteśmy na dobrej ścieżce, natomiast te nowe wyzwania i komplikacja produktów stawia też potężne wyzwania przed prawnikami. Oni sami, podobnie jak compliance i ryzyko operacyjne, muszą rozumieć naturę tego produktu, który się wdraża, wszystkie ryzyka, które są związane, które mogą w przyszłości wygenerować roszczenia klientów i utratę reputacji. Więc myślę, że ekspertyza też ekonomiczno-biznesowa samych prawników, nie mówiąc o funkcji compliance czy funkcji ryzyka operacyjnego, co do charakteru produktów, prawda? To bym widział jako jeden z ważniejszych elementów.